Cześć, z tej strony Mason. Dzisiejszy odcinek jest specjalem z okazji 300 subskrypcji. Chcę wam za to bardzo podziękować. Każda subskrypcja jest dla mnie motorem do działania. Z tej okazji dzisiaj bardzo fajny bug, jak posiadać złotego Luzytana i przemierzać z nim Jorvik. Zapraszam do oglądania. Teraz będę pokazywał sposób dla osób bez Star Rider. Jak nie chcesz tego oglądać, to przewiń do minuty wyświetlonej na ekranie. Siadamy na ławce, klikamy aparat do góry i plakietkę Star Rider. Siadamy na ławce, klikamy aparat do góry i otwieramy inwentarz konia, naciskamy na samouczek i dalej robimy to, co na filmie. Biegniemy do przystanku autobusowego i jedziemy do centrum handlowego. Biegniemy do przymierzalni i wychodzimy z niej. Wstajemy z ławki i biegniemy do sklepu zoologicznego. Wychodzimy z niego, klikamy sklep globalny i wsiadamy na konia. Jedziemy do podwózki i uderzamy się w ścianę, aż nasz koń się zatrzyma. Wzywamy podwózkę i jedziemy na wzgórze Nilmera.
Bierzemy wyścig. Rewanż. Teraz wciskamy literę W na klawiaturze i robicie to, co ja na filmie. Teraz jedziemy do rzeki Południowego Srebra. I jedziemy tam, albo jak cofnie was tak jak mnie, czyli przez ścianę blokującą dotarcie do terenu Star Rider, lub jedziecie aż do wody i wtedy was cofnie tam, gdzie mnie. Teraz macie złotego Luzytana i możecie się nim cieszyć. Mam nadzieję, że ten bug wam się spodobał. Bardzo dziękuję za oglądanie i pa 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 pa.